Posłuchaj artykułu z portalu wiedzy Fundacji Kosmos dla Dziewczynek. Fundacja wydaje magazyn Kosmos dla Dziewczynek i pokazuje dziewczynkom wszechświat możliwości, aby miały odwagę być w przyszłości kim tylko chcą. A portal wiedzy wspiera dorosłe osoby, które wspierają dziewczynki. Kącik złamanych serc, czyli poradnik dla rodzicielskich przegrywów. Kasia Mech. Jesteś rodzicem nastolatka? Z dnia na dzień z bohaterki stajesz się dziadersem? Nie nadążasz? Czujesz się intruzem nie tylko w pokoju swojego dziecka, ale i we własnym domu? Wszystko, co mówisz, jest kwitowane spojrzeniem pełnym politowania i zażenowania? Witaj w klubie. Witaj w klubie rodzicielskich przegrywów. Przegryw z angielskiego loser, inaczej nieudacznik. Samo dno hierarchii. I oto nadszedł ten dzień. Z autorytetów, z wszystko wiedzących, zawsze z dobrą radą lub świetnym sposobem, z których można skorzystać, wylądowaliśmy nagle na samym dnie. W oczach własnego dziecka jesteśmy starzy, nudni, mówimy dziwne rzeczy, ubieramy się niemodnie i słuchamy beznadziejnej muzyki. Nic nie wiemy o świecie i najlepiej, żebyśmy dziecku dali święty spokój. Dopiero kiedy jesteś w stanie się utożsamić ze wszystkim, co powyższe, masz prawo oficjalnie nazwać siebie rodzicem nastolatka lub nastolatki. Ale odwagi! Jest pewien tajny klub, w którym znajdziesz pocieszenie, a może i wskazówki. Jesteśmy rodzicielskimi przegrywami i czasem przy kawie zwierzamy się sobie nawzajem, że nasze dzieci nas już nie lubią i wspólnie zachodzimy w głowę, co takiego możemy zrobić, żeby jakoś wkraść się w ich łaski. Już nie tacy fajni. Piszę to wszystko z lekkim przymrużeniem oka, ale ten dramatyzm wcale nie jest przesadzony. Zarówno rodzice milenialsi, do których należę, jak i rodzice z pokolenia X uważamy się za fajnych, wyluzowanych, mających całą masę super doświadczeń czy umiejętności. Więc kiedy niespodziewanie własne dzieci podważają naszą fajność na każdym kroku, ciężko to zaakceptować i przełknąć. Agnieszka według syna podciąga zbyt wysoko spodnie. Używa w SMS-ach zdecydowanie za dużo emotek i słucha piosenek z TikToka. Co w ustach jej dziecka jest obelgą. Ja, zdaniem mojej córki, noszę dziwne i niemodne buty, słucham smętnej muzyki i niepotrzebnie chcę wciąż gadać o emocjach. Nastolatki, żeby zbudować siebie i zrozumieć, kim są, muszą najpierw zanegować wszystko, co jest związane z nami. Dlatego właśnie robią i mówią rzeczy, które podważają nasze własne poczucie tożsamości.
A to nie lada wyzwanie podlegać nieustannej ocenie we własnym domu. Z drugiej strony może nasze dzieci właśnie tak samo, jak my z nimi w domu, czują się na co dzień, wszędzie. O okresie dojrzewania ciekawie pisze Aneta Stępień-Proszewska w swojej książce Jak zrozumieć nastolatka, porównując ten czas do pojawienia się nowego członka rodziny. Podkreśla przy tym, że wokół ciąży i narodzin istnieje cały system wprowadzania i wspierania świeżo upieczonych rodziców w nowej roli. Natomiast dla rodziców nastoletnich dziewczyn i chłopaków takiego wsparcia nie ma. Po prostu pewnego dnia stajemy oko w oko z zupełnie nową osobą, która jeszcze niedawno była dobrze nam znanym naszym własnym dzieckiem i nie bardzo wiemy, co z tym zrobić. Nieuniknione zmiany. Oczywiście to nie dzieje się w mgnieniu oka. To zawsze jest proces. Po prostu w którymś momencie zauważamy, że coś się zmieniło i już nigdy nie będzie tak samo. Ja zorientowałam się, gdy spostrzegłam, że moja córka z dziecka, którego wszędzie było pełno i które rzadko kiedy udawało mi się zachęcić do tego, żeby pobyła sama w pokoju, pouczyła się, czy samodzielnie zajęła czymś, co ją interesuje. Stała się nagle kimś, kto najchętniej w ogóle by z tego pokoju nie wychodził. I z nostalgią wspominam, gdy siedziałyśmy godzinami razem w jednej przestrzeni. Teraz, kiedy córka przychodzi do mnie, żeby o czymś mi opowiedzieć albo po prostu przytulić, w myślach otwieram szampana. Aneta Stępień-Proszewska porównuje okres dojrzewania do wydłużonego rytuału przejścia, którego dziewczyny i chłopcy muszą doświadczyć, żeby stać się dorosłymi osobami. Zgodnie z teorią rozwoju psychoseksualnego Eriksona 1963, okres dojrzewania, czyli adolescencja, to czas od 12 do 20 roku życia. Współcześnie te granice się przesuwają i mówi się raczej o jego rozpoczęciu na przełomie 10-12 roku życia i dopełnianiu się około 25. Czas ten uważany jest za równie ważny i przeobrażający dla człowieka, co okres nazywany kryzysem wieku średniego. I tak naprawdę większość nas zarówno się go boi, jak i go wyczekuje. Bo to wiek, w którym na własnych oczach możemy obserwować kształtowanie się tożsamości naszych dzieci. Fascynujące jest zacząć dostrzegać zmiany. Agnieszka dobrze pamięta moment, w którym pierwszy raz ujrzała w swoim synu nastolatka. To było w 8 klasie, gdy odbierałam Jeremiego z teatru. Duże zamieszanie, sporo ludzi. Zobaczyłam go w grupce rówieśników i wtedy to do mnie dotarło. To jest nowy etap. I poczułam gotowość na to, żeby przestał być dzieckiem. Od innych rodziców dużo też słyszę o ciekawości. Ciekawości tego, kim stają się dzieci. Co się dzieje w ich umysłach. Ewa opowiada mi, jak dopytuje swoją córkę o książki, które ta czyta lub rzeczy, którymi się w danym momencie pasjonuje. Ja natomiast obserwuję rosnącą dojrzałość mojej nastolatki, która czasem aż mnie zaskakuje niezwykłą asertywnością w relacjach z koleżankami i kolegami.
Obserwujemy, wspieramy, dopytujemy. Ale co z nami, rodzicami? My też potrzebujemy wsparcia, bo kiedy pytam rodziców dojrzewających dzieci, co oni sami czują, to najczęściej w odpowiedzi słyszę bezsilność, bezradność, frustrację i zagubienie. My też przechodzimy transformację, tak jak i nasza relacja z młodą osobą. Te zmiany nas niepokoją, bo zmienia się dynamika i dotychczasowe rozwiązania po prostu przestają działać. Autorka Jak zrozumieć nastolatka pisze o rytuale przejścia również w kontekście rodziców. My również przechodzimy przemianę. Z rodziców dzieci powoli stajemy się rodzicami dorosłych ludzi. Mózg w przebudowie. Kiedy dopytuję o to poczucie bezradności i frustrację, to zazwyczaj słyszę o kłótniach, w których racjonalne argumenty już nie działają. Dla Ewy najtrudniejsze są sytuacje, gdy jej córka tak się uprze co do swoich racji, że nic nie jest w stanie jej przekonać. Agnieszka także mówi o zmaganiach z synem, do którego jej tłumaczenia nie docierają. Kłótnie, trzaskanie drzwiami to raczej typowy obraz dojrzewających nastolatków i nastolatek. Związane są z bardzo dynamicznymi zmianami, które zachodzą zarówno w mózgu, jak i ciele młodych dziewczyn i chłopaków. Mózg emocjonalny nastolatków jest nadaktywny. Można powiedzieć, że bardziej czują niż myślą, pisze Stępień-Proszewska i wskazuje, że może być to przyczyną odbierania neutralnych komunikatów jako krytyki lub wrogości. Podkreśla, że rodzice w takiej sytuacji mogą na spokojnie wytłumaczyć dziecku cały mechanizm działania nadreaktywnego mózgu, ale żeby to zrobić, muszą mieć zasoby. Potrzebujemy w pierwszej kolejności zadbać o siebie, żeby potem mierzyć się z wyzwaniami, jakie niesie dojrzewanie naszej pociechy. Ten czas może, a nawet powinien być momentem, w którym rodzic zaczyna coraz więcej odpuszczać, zarówno kontroli, jak i odpowiedzialności, przekazując ją stopniowo dziecku. Jesper Juul pisze: kiedy dziecko wchodzi w okres dojrzewania, jest już zbyt późno, aby je wychować. I przekonuje, że z trybu zaangażowanych, aktywnych rodziców trzeba teraz przejść w tryb wspierających obserwatorów, którzy oddają coraz większe pole młodzieży. Podkreśla też, że czas dojrzewania to rodzaj testu naszej dotychczas zbudowanej relacji z dzieckiem. Dlatego warto zachować spokój i dystans. A to może być wyjątkowo dużym wyzwaniem, bo właśnie w tym okresie najtrudniej nam pojawiających się kłopotów w kontaktach z dzieckiem nie brać do siebie. Odpuszczanie. To jest bardzo trudny moment dla rodziców, bo łatwo nam wpaść w poczucie winy i zastanawianie się, czy jesteśmy wystarczająco dobrymi rodzicami. Obserwujemy codzienność nastolatków i każdy problem czy cierpienie, z którymi one się zmagają, dotykają nas osobiście, mówi Katarzyna Rzempołuch, psychoterapeutka dzieci i młodzieży. Ale nie ma innego wyjścia. W tym czasie zadaniem dorosłych jest stopniowe wypuszczanie dzieci, które muszą pójść w świat.
Warto wówczas dawać dzieciom więcej swobody niż zakazów. Tak naprawdę im więcej wolności nastolatek czy nastolatka ma w swoich wyborach, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że będzie podejmować naprawdę ryzykowne decyzje, dodaje. Puszczenie kontroli oznacza też, że nie mamy już dostępu do wszystkich przestrzeni w życiu naszego dziecka. Z wypowiedzi rodziców słyszę, że dotyczy to głównie kontaktów towarzyskich. Nastolatki nie chcą się z nami dzielić opowieściami o koleżankach, kolegach czy o romantycznych relacjach. I z tych wypowiedzi wynika też, że rodzicami nie powoduje tak naprawdę lęk czy chęć kontrolowania, ale przede wszystkim ciekawość o to, kim są i kim stają się nasze dzieci. W procesie zmian przypadają też wspólne pasje i zwyczaje. Moja córka nie chce już ze mną chodzić do kina, a syn Agnieszki przestał z nią rysować. To jest normalne, że nastolatek czy nastolatka chce się odciąć, odseparować. Robi to czasem nawet dość brutalnie. Ale warto zdawać sobie z tego sprawę, że dzieci jako dorosłe i tak najczęściej żyją bardzo podobnie do swoich rodziców. Niosą w sobie te same wartości i styl życia, tylko na pewien czas muszą je odrzucić, tłumaczy psychoterapeutka. Na pocieszenie dodam, że utrata różnych aspektów dotychczasowych relacji może oznaczać, że pojawi się coś nowego. Agnieszka z Jeremim chodzą razem do kina na stare filmy. Ewa pyta swoją córkę o ciekawostki z biologii, która jest córki pasją. A moja córka uczy mnie choreografii z TikToka. Pożegnanie. Wracając do rytuałów, doświadczamy zmian zarówno dzieci, jak i my, ale nasze życie społeczne nie zapewnia nam żadnych konkretnych ceremonii czy obrzędów, które w sposób symboliczny pomogłyby nam się z tymi przeobrażeniami pogodzić i je zintegrować. Trudniej nam w związku z tym przechodzić z jednego etapu w kolejny, zwłaszcza że wiąże się to z bezpowrotnym zostawieniem czegoś za sobą. Pamiętajmy, że dla rodziców dojrzewanie dziecka, oprócz radości z jego usamodzielnienia się, niesie w sobie też pożegnanie, a nawet żałobę, mówi Katarzyna Rzempołuch. Trzeba pożegnać dzieciństwo naszego dziecka i bycie dla niego całym światem. To taki słodko-gorzki smak dojrzewania. Czytała Marta Chrobak. Dziękujemy za wysłuchanie artykułu z portalu wiedzy Fundacji Kosmos dla Dziewczynek. Więcej inspirujących treści znajdziesz na naszej stronie. Jeśli uważasz, że to, co robimy, ma sens, możesz nas wesprzeć na kosmosdladziewczynek.pl/wspieram.